Czy Konfederacja dogadała się ze Zbigniewem Ziobro? Taki scenariusz jest jak najbardziej możliwy. Jakie są ku temu przesłanki, jak to oceniam? O tym w dzisiejszym materiale. Zapraszam! Cześć! Z tej strony Kamil Jastrzębski, samorządowiec, radny, komentator sceny politycznej, z wykształcenia dziennikarz oraz ekspert od komunikacji społecznej, a w wolnych chwilach również model oraz amatorski aktor. Dzieje się, jeżeli chodzi o kwestię uchylenia immunitetu oraz zgody na złożenie wniosku o areszt w przypadku posła, byłego ministra sprawiedliwości Zbigniewa Ziobry, ponieważ Witold Tumanowicz, jeden z posłów Konfederacji oraz członek Rady Liderów tejże, powiedział w jednym z wywiadów w takiej formule kilkuosobowej, że Konfederacja ma być przeciw. On to chyba sformułował w trochę inny sposób, że chodziło mu w jego, jak rozumiem, przekonaniu, miał na myśli taki skrót sytuacyjny, że będzie przeciwko zgodzie na aresztowanie Zbigniewa Ziobry. Natomiast patrząc tak technicznie, no to Sejm nie daje zgody na sam areszt, tylko na to, aby prokurator złożył wniosek do niezawisłego sądu o zgodę na areszt. Więc to trochę się różni, jeżeli chodzi o kwestie proceduralne, no ale rozumiem, że to właśnie taka myśl przyświecała posłowi Tumanowiczowi. No i popatrzcie, Konfederacja, która najgłośniej krzyczała o tym, że trzeba wszystkich rozliczać, że będzie równo patrzyła na ręce zarówno Platformie, jak i PiSowi. Konfederacja, która była skrajnie antysystemowa, która miała robić w cudzysłowie porządek z państwem, kiedy tylko ma okazję nie tyle własnym działaniem, co ma okazję po prostu nie przeszkadzać innej osobie, która takie działanie podejmuje, no to będzie przeciwko. Wiadomo, że w obliczu faktu, iż większość rządząca najprawdopodobniej w tej kwestii się w żaden sposób nie przełamie, w takim sensie, że nie będzie tam żadnych wyłomów i że najprawdopodobniej politycy Platformy, P S L u, Polski dwa tysiące pięćdziesiąt oraz Lewicy zagłosują za tym wnioskiem, no to raczej nie jest prawdopodobne, aby Ziobro się uchował przed konsekwencją. Natomiast sam fakt, że Konfederacja, no wiadomo, jeszcze trochę czasu do tego głosowania jest, ale sam fakt, że Konfederacja w ogóle rozważa taki scenariusz, jest dla mnie bardzo bulwersujący, ale jednocześnie satysfakcjonujący w tym sensie, że potwierdza moje wcześniejsze tezy, że Konfederacja wcale rozliczyć nikogo nie chce, że Konfederacja po cichu będzie sprzyjać PiSowi, nawet jeżeli deklaruje oficjalnie swoją walkę z tą partią, no to widzicie, jest, wiecie, to nie jest kwestia interpretacji. Są namacalne dowody na to, że Zbigniew Ziobro powinien zostać aresztowany i powinien być postawiony w stan oskarżenia wobec wszystkich czynów, których się dopuścił jako były minister sprawiedliwości. I Konfederacja, mając możliwość dosłownie wciśnięcia jednego przycisku, no nie jednego, bo tych posłów jest kilkunastu, prawda, ale wiecie o co chodzi, że każdy z tych posłów może wcisnąć jeden guziczek i tak naprawdę przypieczętować ten etap rozliczeń, to w tym momencie Konfederacja mówi nie, my tam uważamy, że posłów i w ogóle polityków nie powinno się tak brutalnie traktować, że nie wiem, to rząd Tuska się teraz bierze za zemstę polityczną, że żurkowcy będą teraz zamykać swoich przeciwników politycznych i tak dalej. Słuchajcie, Ja naprawdę rozumiem, że wśród moich widzów jest też, jak rozumiem, pewna część konfederatów i szanuję też to, że ci ludzie wchodzą na mój kanał, nawet jeżeli się ze mną nie zgadzają. I szanuję też to, że nie robią w komentarzach, przynajmniej część z nich nie robi żadnego syfu. Natomiast właśnie zwracam się do tych osób, które z Konfederacją sympatyzują i które głosowały na właśnie to ugrupowanie, motywowani, motywowane te osoby chęcią rozliczenia poprzedniej władzy. Widzicie sami bardzo dobrze, że to się nie wydarzy. Że Konfederacja nie ma chęci rozliczenia PiSu. Mentzen najgłośniej krzyczy, tam pisze na Facebookach, Twitterach, nagrywa filmy na TikToka, że tak, wszyscy są źli, wszyscy kradli, PiS, P O, jedno zło, urdur i tak dalej. Ale kiedy właśnie na PiS wyszły jakieś brudy, kiedy na PiS wyszły dokumenty, które potwierdzają, co oni odwalali w trakcie swoich rządów, no to wtedy Mentzen tam, wiecie, gdzieś, prawda, głowa w ogóle wpatrzona w sufit, o, albo w dół w ogóle, w podłogę. Mentzen w ogóle nie ma wtedy żadnej takiej, wiecie, wewnętrznej chęci, aby dokonać tych rozliczeń albo aby przynajmniej komuś pomóc. Oczywiście, tak jak mówię, sytuacja może ulec zmianie, dynamika jest dość e, ciekawa i nie mam pewności, że, że Mentzen naprawdę popełni tak duży błąd i postanowi nie rozliczyć Ziobry. No ale jeżeli to się wydarzy, jeżeli faktycznie konfederaci zagłosują, może nie solidarnie, ale w większości zagłosują e, na korzyść Ziobry, no to uważam, że nie mają czego szukać i powinni, mu się, powinni się im wyborcy odwdzięczyć w cudzysłowie po prostu wycofaniem swojego poparcia. No bo jeżeli ktoś faktycznie oczekiwał, że przestępstwa poprzedniej władzy y, będą rozliczone i że te osoby poniosą konsekwencje, no to teraz widzi, że sojusznikiem w tej sprawie nie będzie wcale Konfederacja. Być może ma to dosyć banalne wytłumaczenie, czyli chęć stworzenia w przyszłości za te dwa lata z hakiem rządu konfopisu, albo jeszcze ewentualnie z dodatkiem Brauna, czyli będziemy mieli konfo-Brauno-PiS w tej sytuacji. To w połączeniu z tymi przeciekami, które mówiły o tym, że szykuje się pakt senacki po stronie prawicy właśnie w wyborach do Izby Wyższej polskiego parlamentu, te wszystkie jakieś umizgi w kierunku Nawrockiego w wykonaniu Mentzena, to wszystko się skłania, skłania, przepraszam, składa w całkiem logiczną całość. Ja oczywiście nie twierdzę, że Konfederacja wejdzie do rządu z PiS-em od razu w trymiga. Oczywiście, że będzie chciała PiS trochę przeczołgać i będzie chciała wynegocjować dla siebie jak najwięcej stołków. Natomiast uważam, że wszyscy, którzy traktowali tę partię jako alternatywę dla tych dwóch głównych sił, muszą czuć, czuć się w tym momencie zawiedzeni, muszą czuć się wręcz zdradzeni przez wybranych przez siebie posłańców, posłów na, na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej. Dlatego apeluję do konfederatów, zastanówcie się, kto naprawdę rozlicza PiS. Czy naj, najbardziej i najskuteczniej rozlicza PiS na przykład minister Żurek, który wziął się ostro do roboty, który po tak naprawdę niespełna trzech miesiącach, no przesadziłem, niespełna trzech, po trzech właśnie niemal równo miesiącach od wejścia na swój urząd, bo to się stało pod koniec lipca, mamy teraz początek listopada, no więc możemy mówić że cały sierpień, wrzesień, cały październik i haczyk, prawda, listopada był już pod jego nadzorem jako głównego ministra spraw, ministra spraw, ministra sprawiedliwości, przepraszam najmocniej, jeżeli pomyliłem nazwę, oczywiście chodzi o Ministerstwo Sprawiedliwości. Chodzi o nadzór nad wymiarem sprawiedliwości i chodzi o to, że ten człowiek naprawdę wziął się do roboty, naprawdę przyspieszył te działania i w przeciwieństwie do swojego poprzednika, czyli w przeciwieństwie do Bodnara, naprawdę robi wszystko, aby to się zmaterializowało. I pytanie, czy to on rozlicza lepiej PiS, czy może PiS rozlicza głośno krzyczący i wręcz histerycznie mm, artykułując swoje poglądy Mentzen, który koniec końców deklaruje, że zagłosuje po myśli do cholery jasnej Ziobry. Po prostu. Zastanówcie się, konfederaci, kogo popieracie, na kogo głosujecie i czy przypadkiem nie jesteście w tym momencie oszukiwani przez swoich idoli. Bo ja bym się czuł oszukany. Jak na przykład ja się czułem oszukany w tamtej kadencji jeszcze przez Kaczyńskiego, przez PiS, to w konsekwencji poczucia bycia oszukanym oczywiście zmieniłem swoje poglądy, zmieniłem to, w jaki sposób głosowałem i w jaki sposób później odnajdywałem się na scenie politycznej, bo uważałem, że tym, którzy zdradzają, tym, którzy sprzeniewierzają się pewnym ideom, po prostu nie warto po raz kolejny ufać. I tak jak Kaczyński zawiódł oczekiwania wielu Polaków, a biorąc pod uwagę wyniki wyborów z roku dwudziestego trzeciego, no to PiS stracił, z tego co pamiętam, około siedmiu czy ośmiu punktów procentowych, tak? Coś, coś w tym stylu to było, jeżeli chodzi o straty. No to znaczy, że ten ubytek był bardzo wyraźny. Takich osób jak ja w skali Polski było mnóstwo. I pytanie, czy w skali Polski nie będzie też wielu osób po stronie konfederackiej, które najpierw głosowały właśnie na tę partię, a później widząc, no, co się w tym momencie dzieje, postanowią jednak swoje poparcie wycofać i przerzucić na inną partię, którą uznają za skuteczną w rozliczeniu. Bo powtarzam, mówię o tych wyborcach, którym właśnie na tym aspekcie najbardziej zależy. Nie tyle na gospodarce, na kwestiach światopoglądowych, co właśnie typowo na rozliczeniu w cudzysłowie polityków, tak? To jest takie po prostu, wiecie, populistyczne, bardzo górnolotne, no ale do tego się tak naprawdę sprowadza ta narracja Konfederacji. Więc jeżeli ktoś chciał tego rozliczenia, no to już widzi, że od Konfederacji tego nie dostanie. Ciekawa sprawa, nie ukrywam, jak zareagują wyborcy partii Mentzena, jak zareagują ludzie kręcący się wokół Konfy. Jest to naprawdę mega interesujące, no ale to już czas pokaże i zobaczymy, w jakim kierunku ta sytuacja się rozwinie. Dajcie więc znać, co o tym sądzicie, jakie są wasze opinie, jakie są wasze perspektywy. Będę wdzięczny za komentarz, za podanie tego filmu dalej, za jakąś subskrypcję. Też oczywiście by to bardzo mocno pomogło. Dziękuję, że jesteście, bo widać po zasięgach i też może nawet nagram o tym trochę inny, w cudzysłowie, niepolityczny odcinek, ale te zasięgi idą naprawdę nieźle. Tam w komentarzu ktoś się chyba lekko podśmiechiwał, że no tam mam wybitne zasięgi, w cudzysłowie wybitne, bo mam ich tysiąc siedemset subskrypcji, no i te filmy robią po tysiąc, może parę tysięcy wyświetleń, no ale biorąc pod uwagę, że jestem na YouTubie ile? Dwa i pół miesiąca, nawet niecałe, biorąc pod uwagę, że nagrywam to w najprostszy możliwy sposób, z najbardziej podstawowym setupem, z minimalnym montażem i tak naprawdę w, też znowu w cudzysłowie po godzinach, no to uważam, że taki wynik, i to też pokazują statystyki, plasuje mnie raczej w górnej niż w niższej grupie, jeżeli chodzi o tempo wzrostu zasięgów, jeżeli chodzi o to, do kogo docieram. Także bardzo dziękuję, jeżeli jesteście w grupie ludzi, którzy mnie wspierają. Jest mi bardzo wdzię-, jestem, jest mi z tego powodu bardzo przyjemnie, jestem bardzo wdzięczny i y, możecie być pewni, że na tym nie poprzestanę, że mimo iż początek jest imponujący, to na pewno nie będę się tym zadowalał i mam zamiar iść cały czas, miesiąc po miesiącu, coraz wyżej. Dlatego mam nadzieję, że będziecie z wyczekiwaniem i z dużą nadzieją wyglądali i spodziewali się kolejnych materiałów. Trzymajcie się i do następnego razu. Cześć!